Prawdziwa dama to twoja mama, to twoja mama, to, to twoja mama.
Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. W dzisiejszym odcinku będzie sianie kukurydzy, także zaczynajmy. Na początek sobie odpalimy i pojedziemy siać dziewięćset czternastką. Siewnik taki jakiś sobie znalazłem, pobrałem. Kredytu troszkę dobrałem i zakupiłem. Tak trochę podskakuję na dziurach, na ścięgnach, luzy na ścięgnach i podskakuję. Dobra. Tu można o, tak znaczniki wysunąć, wsunąć, a ja bez znaczników będę raczej robił, więc znaczniki mi niepotrzebne. Lecimy, lecimy. No to tam jest, a dobra, nic. Te dwa pola sobie uprawiłem i zasiejemy kukurydzę tam. Tutaj też sobie uprawiłem po burakach. <clears throat> Jak widzicie. Dobra. Może tu wjedziemy. Nie wiem, na ile mi wystarczy pojemność, bo widzicie, że ino dwieście. By pasowało może zmienić to. Dobra. Zobaczmy, jak to będzie szło. dziesięć na godzinę ino. Dobra. Pojedziemy tak na wprost, że pole było proste. Chyba kukurydza się, no myślę, że tak. Tak wyrównamy to to, żeby rządki były prosto. Będzie słabno pod górę, a nawet jedzie dziesięć na godzinę. Dalej, no dziewięć. No, pomalutku się zasieje. Mały siewniczek, no ale Dobra. O, nawet się brudzi, widzę. Tu koło słupa to ja sobie później zasieję najwyżej poza odcinkiem. A my sobie tu na wprost będziemy siać teraz. Rozłożyłbym znaczniki, ale nie wiem, czy ten ciągnik nie ma czasami modu orki i wtedy by tak dziwnie skakał. Więc wolę nie. Zasiejemy bez znaczników, też będzie dobrze. Już osiemdziesiąt procent zboża wysiał, no kukurydzy. Więc czuję, że będzie trzeba często jeździć tankować. A nawet nie tak mało bierze. Dwa przejazdy i dosyć spory pasek. Powiem wam. Myślałem, że to będzie gorzej wyglądało. Dobra, zawrócimy. A dosyć szybko to pójdzie. <clears throat> Nie wiem, ile zdążę na odcinku zasiać. A raczej wszystkiego nie zdążę. Na tych dwóch polach, tymi tu po lewej zasieję sobie kukurydzę, a na tamtych dwóch, co były buraki, zasieję sobie jakieś zboże teraz. Także zmieniać plony. No, rodzaje zbóż, że zmieniać. Jak to kilka razy pod rząd to samo siać, no to słabsze plony by były, ziemia była wyjałowiona. W realu się bynajmniej zmienia uprawy co roku. A nawet z tym siewniczkiem daję radę, wam powiem. <clears throat> Jedzie dziesięć na godzinę, także nie jest źle. Tak się nie wykręci, trzeba jeszcze dodatkowo cofać. Dobra. W miarę to idzie, w miarę, w miarę.
Dosyć podobały mi się nawet te lusterka. Jak dziewięćset czternaście lusterka jak w jakimś nowym ciągniku, bo w nowych tak są już od kabiny i taki dom. Ale to jest, to jest niepraktyczne. Jeżeli tak jak tutaj, by musiało być dłuższe jeszcze to to ramię na lusterko. Bo tak tuż przy, przy kabinie to przeszkadza przy wchodzeniu. Można sobie nieźle przyjebać głową. Taki koleś ma właśnie dziewięćset dwanaście i ma tak lusterka, to idzie sobie czasami przyjebać łebem w lusterko. Bo trochę gawędzi przy wchodzeniu. Aby było długie, takie to już ramię, to już to wtedy tak, ale takie krótkie to przeszkadza. No, czterorządkowy siewnik, ale idzie, idzie robota. Tu już będzie coraz wąższe pole na końcu. Będzie krótsze się robiło później. Brzuska tam jest. Może jakoś ją ominemy teraz, żeby w nią nie stuknąć. Zmieszczę się? A może się zmieszczę obok. O, tak, tak zajedymy. Dobra. A, krzywo żem. O. Dobra, lecimy. Już prawie, że pół pola my zasiali, bo tam jest szerokie, ale tu wąskie. No to aby my pół pola już może zasiali. Nawet dosyć prosto tu linię zrobiłem. A za mną jak? A krzywo już tam zeszłem.
E, pół pola już zasiane. Dobra, ja sobie zrobię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. Chwilę. Dobra, ja już jestem z powrotem po krótkim cięciu. Byłem sobie natankować siewnik. I jedziemy dalej. Kurde, mam samą baterię na telefonie. I zaraz mi padnie. I stoper mi padnie. Mam stoper na telefonie i patrzę, ile nagrywam. E, może jeszcze wytrzyma telefon. Zobaczymy. Może da radę. Już mi mryga kontrolka. A tu wąskie pole to już coraz szybciej będzie szło. Myślałem, że tak pomału pójdzie, że nawet pół pola nie obsiejemy na odcinku, a tu nawet leci to leci. Dobra, nawrócimy jakoś.
September twenty-eighth. Daylight. The monsters have overtaken the city.
Nie wiem, czy zdążę całe zasiać na odcinku, czy nie. E, chyba nie. Chyba nie da rady. Że tu obok muszę łąkę zasiać i tam w oddali na tamtym polu na wprost i na lewo. Tam podmokły teren to trzeba łąkę zrobić. Bo kosić się nie da ani nic, to trzeba na takim terenie łąkę zrobić. Mm, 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 mm. Dobra, szkoda, że ten ciągnik się nie brudzi. Ale trudno. Siewnik się brudzi, to chociaż tyle dobrze. O, się troszkę upieprzył.
Kółka, wszystko się kręci, łańcuchy też. Nie ma tu żadnych łańcuchów. To chillowo. O kurde.
September twenty-eighth.
Zapatrzyłem się, jak to wszystko tutaj działa. Czy podobnie do Reala. Bo w Realu kuzyn ma taki siewnik, tylko że sześciometrowy. Kurwa, sześciometrowy. Sześciorzędowy. I ma jeszcze zbiorniki na nawozy dwa z przodu. Jest taki masywny już. I sześciorzędówka. Tylko że to trochę inaczej tam to wygląda niż to. A to to takie małe gówienko. A marka ta sama siewnika. O, troszkę wjechałem w zboże. Już się ciemno troszkę robi na polu, widzę za oknem. Śnieg, śnieg trochę stopniał. W poniedziałek to tak nasypało śniegu, że ohoho. Ale dzisiaj już stopniał dosyć. Już co, coraz wcześniej się ciemno robi. Dzień coraz krótszy. Ale zima idzie. Robót już nie ma. To myślę, że będą częściej się odcinki ukazywać. Mam taką nadzieję. A jeszcze zobaczy się. O nie wiadomo, nie wiadomo. Nie zawsze też będę miał czas, bo zawsze się jakaś robota znajdzie. A myślę, że teraz w zimie częściej będą te odcinki. <clears throat> O, w lecie no to by, były żniwa. Gorąco było, nie chciało się siedzieć, bo w tym roku wyjątkowe upały były. Nie chciało się siedzieć na kompie nawet. Że ja mam pokój od południa, to grzeje tutaj w lecie jak.
September twenty-eighth.
I robota też ogólnie była w polu, to
The monsters overtaken us.
nie było czasu tak. Teraz w zimie jest mniej robót, siedzi się w domu, to można coś więcej ponagrywać. Chyba że mi komputer się spali, bo wszystko wskazuje na to, że już długo nie pociągnie. To znowu będzie przestój. Ale na razie jeszcze działa. I niech jeszcze sobie podziała z rok co najmniej. Tak myślę, za rok zmienić komputer dopiero.
Co jeszcze uzbieram coś, kasy i se wtedy już zainwestuję w lepszy sprzęt niż ten, co mam. Dobra, zresztą w tym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie na więcej, jeżeli filmik się spodobał. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, bo to mega motywuje, a was to nic nie kosztuje. W opisie macie różne linki, możecie sobie zajrzeć na Facebooka, na drugi kanał, na Asku, możecie mi zadać pytania, na wszystko odpowiem. Trzymajcie się, cześć, no i do zobaczenia.